STS Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Korony Kielce.
Dzień dobry. Jak? To mnie nie wie.
Jak?
Najlepiej jakbyście tak powiązali. Siłę sobie robię.
Jadę jednak się wiesz.
Tak?
Super, dzięki wielkie, powodzenia.
Trzymajcie się. Cześć. Zdrówka. Trzymaj wam. Cześć.
Normalweise, aber ich śpiewam
To. Oskar, powodzonka. Miło było poznać.
Szkoda, że to tak szybko.
Co zrobić, no?
Kontakt
Szybko, nie szybko. Więc chciałbym za te 3,5 roku pożegnać, podziękować, pożegnać się z kibicami, bo naprawdę to był bardzo fajny moment w moim życiu i dużo zawdzięczam temu klubowi, bo przyszedłem może nie w najlepszym momencie swojej przygody piłkarskiej, a tutaj się odbudowałem i cieszyłem się z gry, cieszyłem się z tego, że mogę grać w barwach Korony i to było najważniejsze. Na pewno żal odchodzić, ale no mówię, no taka jest kolej rzeczy i jeden etap się kończy, drugi rozpoczyna, więc jeszcze raz bardzo dziękuję i na pewno będę pamiętał o was, o tym klubie i życzę powodzenia i mam nadzieję do zobaczenia wkrótce.